Siema ludzie, tutaj Klimek, witam w kolejnym omówieniu aktualizacji do Smite'a, tym razem będzie to patch 3.6 o nazwie Escape from the Underworld, czyli ucieczka z zaświatów i wprowadza on dużo fajnych zmian, między innymi to, co teraz widzicie na ekranie, czyli nową boginię łowca, Jing Wei. No i nagrałem odcinek z serwera testowego w mojej serii ze Smite, 52 odcinek, więc będzie gdzieś tam link, adnotacja, żeby sobie zobaczyć i więcej o niej posłuchać, bo tam omówiłem umiejętności i ogólnie wszystko. Jing Wei dostała także skórkę o nazwie Odrodzona, czy jakoś tak. Jeszcze voice packa.
Enemy spotted! Enemies incoming right! You guys need to catch up.
To jest standardowy, więc to na tyle z Jing Wei. Przejdziemy teraz do innych skinów. Bardzo fajny skin otrzymał Odyn, nazywa się Pandamonium i wygląda no jak panda, jak sama nazwa wskazuje. Otrzymał on także voice packa.
Defend left lane. Retreat middle lane. Be right back.
I to na tyle. Kolejnym skinem jest Tkaczka Świata Donit. Ona nie otrzymała voice packa, a wygląda tak. Teraz będą dwa skiny do dwóch bogów, które są częścią eventu, który wszedł właśnie w tym patchu, czyli zaświaty, więcej o nim powiem później. No i to jest skin, on nazywa się Ponury Jeździec i jest po prostu genialny. Oczywiście voice pack też jest.
Ultimate is ready. Enemies at the fire giant. Help!
Kosztuje 400 klejnotów, więc trzeba się śpieszyć, bo nie będzie długo. Drugim skinem z tego eventu jest Ponure Widmo do Hadesa. On także ma voice pack i wygląda zajebiście.
I have returned. Defend right lane. Attack.
Następny jest Vamana, czyli bóg, którego najrzadziej widzę w tej grze w ogóle. Otrzymał on skina Raksasa czy Rakshasa, nie wiem jak to się czyta, ale no fajnie wygląda chociaż. Ostatnie ze skinów tyczą się Awilix i to są po prostu update'y skinów Mastery. Teraz przejdziemy do drugiej najfajniejszej rzeczy w tym patchu, czyli nowej mapki areny, która stylem nawiązuje do całego tego patcha. Znajduje się ona teraz pod ziemią, jest pełna zniszczeń, zewsząd leje się lawa, nie ma tam już widowni, nie ma trybun, są tam zgliszcza. Wszędzie są kolory czerwieni od tej właśnie lawy, która się leje zewsząd. Po prostu wygląda świetnie. Może nie jest to jakiś literacki opis, ale możecie zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda, ponieważ zagrałem kilka meczyków i nagrałem tam ujęcia, żebyście zobaczyli, więc w tle leci teraz. No i mi się strasznie podoba po prostu. Oprócz tego mamy także bonusową rundę, która rozegra się na arenie po zakończonej rozgrywce już. Niezależnie od tego, która drużyna wygra, obie uczestniczą w tej bonusowej rundzie. No i na czym ona polega? Polega na tym, że pięciu bogów z naszej drużyny i z wrogiej drużyny spotyka się na środku mapy w tym centrum, gdzie są te cztery posągi, czy były posągi, teraz są tam po prostu zniszczone jakieś. Wokół jest magma, więc nie możemy wyjść, bo zginiemy zapewne. No i bijemy się, bijemy się do ostatniego. Kto wygra, ten oczywiście dostaje jakąś nagrodę i tą nagrodą są dodatkowi wyznawcy. Gdy zacznie się ta bonusowa runda, to mamy oczywiście pełne zdrowie, pełną manę, cooldowny są tutaj już na zero, więc mamy wszystkie umiejętności dostępne. No i to wszystko właśnie z tej fajnej zmiany. Dobra, pozostało mi teraz omówić resztę zmian w oknie przeglądarki, zatem przechodzimy do tego. Pierwszy będzie nowy awatar, Trapped Icon, i możemy go zdobyć za Weekly Questa. Mamy taką zakładkę Weekly Quest i tam są właśnie zadania i tam jest taki specjalny event i możemy za 10 wygranych bonusowych rund na arenie nowej zdobyć ten awatar, przynajmniej u mnie. Kolejny jest event Escape from the Underworld i tutaj większość zmian omówiłem, ale są jeszcze nowe. Tą nową arenę mamy za sobą. Event Quest i tutaj właśnie wspomniany wcześniej awatar, który możemy zdobyć za zadanie. Oprócz tego mamy jeszcze muzyczkę Nether Music Den. Mamy też nowe przedmioty, są te skiny do Guan Yu i Hadesa, mamy nową ramkę zaświatów, mamy też tą muzyczkę i awatar. Teraz zmiany różne, miscellaneous. Mamy tutaj dwa naprawione błędy. Pierwszy błąd tyczy się konstruktora bogów, który pozwala na zbudowanie własnego builda w oknie postaci, używanie go podczas rozgrywki, taki niestandardowy. I był taki błąd, że niezależnie na jakim bogu byśmy to zmienili, to wszystko zapisywało się na Amaterasu, teraz to naprawiono. Drugi błąd dotyczy customowych meczy i tutaj, gdy wybieraliśmy opcję random pick, czyli przypadkowo wybierało nam bogów, to nie ładowały się modele tych bogów, zatem teraz to już naprawiono. Następne są achievementy i oczywiście mamy po dwa achievementy do trzech bogów, jak zwykle pierwszy będzie Anhur i jako Anhur Up Against the Wall mamy zestunować 10 przeciwników, używając pilara, czyli tej umiejętności, w której ta pała wystrzeliwuje w górę i coś tam spowalnia. Następne jest The Fury of the Desert i strzelam, że to dotyczy Ultimate'a. I jako Anhur mamy zabić trzech przeciwników za pomocą jednego wykorzystania tej umiejętności Desert Fury, zatem po prostu trzeba się śpieszyć. Kolejna bogini tu będzie teraz Nemesis. Those are many protections. I jako Nemesis mamy ukraść 500 punktów ochrony, używając umiejętności Divine Judgment w jednym meczyku. Drugie osiągnięcie Bucketia. I jako Nemesis mamy zabić wroga, używając obrażeń z Retribution umiejętności.
Następny, ostatni wulkan i That's a Spicy Meatball. I mamy zabić przeciwnika, używając umiejętności Backfire, a następnie, gdy będzie wyrzucony w powietrze, zabić go przy użyciu umiejętności Magma Bomb. I drugie osiągnięcie Locked and Loaded. I jako wulkan mamy zabić przeciwnika na maksymalnym zasięgu naszej umiejętności ostatecznej. Przedmioty. I tutaj też omówię dokładniej zmiany w przedmiotach. Pierwszy przedmiot Spellbound Kusari i ten przedmiot więcej już nie zapewnia zmniejszonego czasu trwania efektów kontroli tłumu. Następny przedmiot Genji's Guard i to samo w tym przedmiocie też nie ma tego zapewnienia. Za to mamy zapewnione 10% cooldownu zmniejszonego. Ma nową pasywkę i gdy przyjmujemy obrażenia magiczne z umiejętności, nasz cooldown jest zmniejszony o 2 sekundy i pojawia się to tylko raz na 30 sekund i jedynie gdy mamy cooldown na umiejętnościach, albo nie mamy na umiejętnościach cooldownu. Dokładnie nie wiem, jak tu jest to opisane. Mamy też zmniejszone koszta z 2400 do 2200. Następny przedmiot Oni Hunter's Garb i tutaj mamy pasywkę, która teraz regeneruje co 10 sekund w walce i poza walką też. Następny przedmiot Spectral Armor i mamy nową pasywkę i kiedy aktywujemy Relikt, to wtedy jakby przyjmujemy taką formę ducha na 4 sekundy i możemy przenikać przez przeciwników. Następny przedmiot Emerald Talisman, zmniejszone koszta z 1430 do 1300. Kolejny przedmiot Stone of Gaia i też zmniejszone koszta z 2200 do 200. Następny Soul Stone i mamy tutaj zwiększoną moc magiczną na 5 dusz, wcześniej było 30, teraz mamy plus 60. I Shifter's Shield mamy zmniejszony koszta z 2700 do 2400. No i jak zwykle na koniec każdego omówienia przyszła pora na zmiany w bogach. Bogów nie ma za wiele. Pierwszy jest Agni i tutaj generalne zmiany. Po pierwsze zwiększono jego bazową szybkość ataku z 0,86 na 1 i zmniejszono zwiększenie szybkości ataku na level z 1.01 na 0.95. Następny Apollo, zmiany w dwóch umiejętnościach, So Beautiful i tutaj zmniejszono koszty many, a w drugiej zmianie są to zmniejszone cooldowny z większej wartości na stałą wartość, 11 sekund. Across the Sky Ultimate Apolla teraz ma zmniejszone koszty many z 10 plus 60 punktów many na sekundę z 10 plus 40.
Bakasura, kolejny bóg. I tutaj na umiejętności Eat Minion mamy zmianę. Teraz Bakasura może zjeść wszystkie postacie, te miniony, nie miniony, potwory, które nie mają buffa i mają 100% zdrowia. Włączając to te harpie na Przemidzie, na Conquestie oraz dziki. Chang i Chang dostaje sporego buffa, ponieważ ma zwiększone leczenie oraz zwiększone obrażenia. Chiron. I tutaj Chiron ma zmianę generalną, właściwie naprawę błędu, który powodował, że już w lobby po skończeniu meczu słychać było dźwięki, jak mówi coś tam albo drze się, nie wiem, co on tam ma, kiedy nie powinien tego robić, bo po prostu nie powinien. Następna Hel i tutaj na umiejętności Hinder mamy spowolnienie zwiększone z, no można powiedzieć, że całkiem spore jest. Tutaj macie te wartości, nie będę ich tutaj mówić, bo jeszcze coś pomylę. No i druga zmiana, umiejętność
Klen.
Clan i mamy zwiększone tutaj no, odporność na lekkie efekty kontroli tłumu z takich wartości 5, 7, 9, 1, 1, 1, 3 na 1,25 sekundy na wszystkich. Kolejny Odyn i Odyn ma tutaj zwiększony cooldown wreszcie na swoim ultimate z 60 sekund na 75 sekund. Następna Scylla i Sic 'Em umiejętność zwiększone magiczne skalowanie z 60% do 75% i na umiejętności Crash ma zwiększony damage. Sol. I tutaj też naprawa jakiegoś błędu na umiejętności Stellar Burst i tutaj troszkę będzie ciężko, bo to jest strasznie ciężko opisane w ogóle. Po prostu naprawiono błąd, kiedy traciła tą umiejętność. To jest chyba to, gdzie zmienia się w tą kulkę i jest po prostu odporna na ataki. Po prostu gdy była zestunowana albo bezcielesna, to jest tak napisane, gdy strzelała, to traciła to. Sylwanus, ostatni bóg, i tutaj ma zmniejszony cooldown na umiejętności Nature's Grasp i zmniejszone koszty many. Zatem to na tyle, mam nadzieję, że znowu niczego tutaj nie pomyliłem. Zatem dzięki za oglądanie, zapraszam do mojej serii ze Smite'a i trzymajcie się. Na razie.